Dzięki serdecznej litości naszego Boga,
Dzięki serdecznej litości naszego Boga,
jako w nas na wieki z wysoka wschodzące słońce,
jako w nas na wieki z wysoka wschodzące słońce,
by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają,
by oświecić tych, którzy w ciemności i mroku mieszkają,
aby nasze kroki skierować na drogę pokoju.
aby nasze kroki skierować na drogę pokoju.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Błogosławiona Dziewica,
Błogosławiona Dziewica,
wzgardziwszy sobą
wzgardziwszy sobą
i krzyż swój niosąc, stała się podobna do Pana.
i krzyż swój niosąc, stała się podobna do
Zdyscyplinowana grupa.
Biją nam nawet brawo po lewej stronie, ale jesteśmy wspaniali. Wiadomo.
Grupa Górala.
Grupa Górala. Ale muszę się przyznać któryś raz, że to nie przewodnik prowadzi grupę, tylko grupa przewodnika. No ja dopiero wiecie, no.
I to jest prawda, Jarek, to jest prawda, drogi ojcu.
Raz, razem taki team, że ho. <laughs> Ale może tak jak oni tak drążą w tą całą akcję tutaj, to, to będzie dobrze. No, uśmiechać się, ładne zdjęcia robią, będzie na Face'a, czy gdzie tam wrzucą. To jest uśmiechać się też wszystko nawet to jest dobrze. Nie? Na pewno jest dobrze. Wszyscy weszli, tył też, lepiej to wszyscy tu właśnie byli faktycznie. Tam będzie większy ruch, większy spokój, będzie mogli się bawić. Myślę, cały czas. To by trwali teraz pięć komputerów. I w trakcie tej już to chyba też.
Mamo, jak słońce sieje dobroczynny blask, tak daje dobroć Twa mikrocie łask. Kochana mamo, na Twe wspomnienie moje serce drży. Kochana mamo, Ty jedna me zrozumiesz gorzkie łzy. Kochana mamo, jak słońce sieje dobroczynny blask, tak daje dobroć Twa mikrocie łask.
Cała na lewo od razu, całość. Trzymaj te samochody, trzymajcie się! Trzymaj, trzymaj!
Dobry wieczór.
Błogosławni są. A dusze wszystkich wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Przybądź nam miłościwa
Pani ku pomocy, a wyrwij nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu i Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Zawitaj Panno moja.
Tobie poświęcony.
Tej radości chcę śpiewać i klaskać. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas w ręku. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas w ręku swą. Mieć Pan i radość ogromną
Pokaż, żeby się zatrzymały tam pomiędzy grupami.
tej radości chcę śpiewać i klaskać. Więc wszyscy razem chwalmy Go za to, że trzyma nas w ręku.
Gdzie mamuś nie
Przechodzimy na lewą stronę.
to ukojenie da. Więc błagamy, o Madonno, skieruj wzrok na dzieci swe i wysłuchaj, jak śpiewamy, prosząc Cię.
Bardziej na lewo, bardziej na lewo.
I wszyscy głośno. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól w ramionach umie się skryć. Madonno, czarna Madonno, jak dobrze Twym dzieckiem być. O pozwól, czarna Madonno, W ramionach swoich się skryć.
Bracie Leonie, bracie Leonie.
Karolina już panowie, Jezus Chrystus.
Przebiecha.
Jeszcze czekana, tylko ty, Panie, tylko ty. W moim sercu jesteś dzień i w nocy, dzień i w nocy. Panie, choć na oczach jesteś niewidoczny, niewidoczny ty, Panie, Panie, tylko ty jeden wiesz, co w mym sercu dzieje się, tylko ty, Panie, tylko ty. O Matko, kocham Cię, że nie szukam czego w roku, jest mi smutno, że nie rzeka, widzę Cię tylko raz w roku. Ty oczyszczasz moją duszę, także piękna staje się. O Matko moja, Matko, bardzo kocham Cię. Kiedy teraz jest mi ciężko, to do Matki zwracam się.
Czegoś na głowę, czapek, kapeluszy, także tu się robi coraz bardziej gorąco i tak jak prosił ojciec przeor, ojciec Marek, żeby dbać o siebie, nic się nie stało. Bardzo proszę o założenie na głowę ochrony od zapić.
Jest zakątek na tej ziemi,
Jedyneczka podejdźcie.
każdy chce.
A i samochody tu
No, no, no.
Sprawniej dwójeczka, sprawniej! Jedź na klub od razu! Trzymaj, Marcin, teraz, trzymaj!
Pośpiesz ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi.
Za zmarłych z naszej grupy oraz za zmarłych mojej rodziny, moje dwie bratowe, Barbarę i Anastazję oraz zmarłą teściową. Proszę również o zbawienie dla księdza Zygmunta, który wielokrotnie pielgrzymom warszawskiej pieszy pielgrzymki.
Chwileczkę proszę poczekać.
Ciebie prosimy. Módlmy się za te rodziny, które przeżywają kryzys. Módlmy się, aby Pan Bóg odnowił ich wzajemną miłość, aby umieli wybaczyć sobie nawzajem i otwierali swoje serca na działanie Ducha Świętego, który chce przemieniać ich serca i chce uczynić ich świętymi.
Weźcie troszkę szybciej, podejdźcie trochę szybciej.
Ciebie prosimy. Proszę Cię, Mateńko, o żywą wiarę.
Panie, wysłuchaj modlitwy nasze.
Niech do Ciebie przyjdzie.
Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Z pokłonem Panno Święta, ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej ozdobie, prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. A przy śmierci nam słodką opiekunką była. Stać to różdżka, której ani pierworodnej, ani uchyłkowej winy szkada
Nieprzyjaciół mocy. Jak była na początku i zawsze i minie, niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Dobra, Marcin, ho!
Witaj światło z Gabaon, coś zwycięstwo dało. Ciebie słowo przedwieczne w ciało się przybrało.
Aby człowiek z dołu powstał wywyższony, niewiele od aniołów jest on umniejszony.
Słońca tego promień mi Maryja jaśnieje, w poczęciu swym jak